To jest Barbara, diakonisa kościoła. Jest tutaj, aby odzyskać świętą Lirę der Himmel.
Niech Anemo Arkon cię chroni. Nie jestem w stanie mówić w porównaniu z naszym wielkim mistrzem, ale nadal dziękuję wszystkim w imieniu całego Mondstadt za pomoc. Na szczęście wszystko zostało rozwiązane pokojowo. Nie wyobrażam sobie, jak zakończyłaby się totalna wojna między wojskiem a smokiem.
Teraz Fatui nie mają wyboru, muszą trzymać język za zębami. Muszą być zirytowani, że sprawy nie potoczyły się dla nich zgodnie z planem. Tym razem stracili nawet najlepszą wymówkę, by naciskać na rycerzy Fawoniusza. Dyplomatycznie nic nie zyskali, a wręcz przeciwnie, po prostu udowodnili, jak bardzo potrafią być dokuczliwi.
Brzmi jak całkiem fajna historia, więc przynieśliście ze sobą świętą lirę? Nie możemy prosić was, abyście zawsze bronili liry. Seneszal już od jakiegoś czasu mnie naciska. No, um, przynieśliśmy ją ze sobą. Um, po prostu to trochę... O, nie martw się, nie jestem tu po dzierżawę. Kościół zawsze otrzymywał specjalne fundusze. A, a,
a, a, święta Lira! Och, lordzie Barbatosie! Nawet gdybym odpokutowała za te grzechy do końca życia, to nadal nie wystarczy.
Mm. Podaj mi to. O, jak to możliwe? Święta Lira, ale jak?
Huh? Daj Paimon zobaczyć.
Nie, nie wiem, jak udało ci się to naprawić, ale Liry już nigdy nie dotkniesz.
Naprawdę powinniśmy już iść. Ta sztuczka, której użyłem do naprawy świętej Liry, <laughs> mam na myśli magię, wiecie, nie będzie trwać wiecznie.
Co?
Co?
<laughs> Ty głuchy bardzie! Hej, nie uciekaj!